Instrukcja montażu kabiny prysznicowej profilowej. Instrukcja montażu jest uniwersalna i dotyczy wszystkich kabin prysznicowych profilowych, kwadratowych, półokrągłych i asymetrycznych. Przed przystąpieniem do montażu należy dokładnie zapoznać się z instrukcją oraz sprawdzić kabinę prysznicową pod względem kompletności i ewentualnych uszkodzeń. Montaż kabin prysznicowych Besco jest możliwy bezpośrednio na posadzce lub dedykowanym brodziku o określonych wymiarach, przy czym rozmiary kabin są nieco mniejsze niż podane w nazwie produktu. Należy sprawdzić wypoziomowanie podłoża lub brodzika za pomocą poziomicy. Montaż rozpoczynamy od połączenia szyb stałych z górną i dolną prowadnicą oraz pionowymi profilami bocznymi. Wkręty należy dokręcać naprzemiennie, góra, dół, aby równomiernie rozłożyć docisk profilu. Kabiny prysznicowe Besco w opcji ze szkłem przejrzystym posiadają w standardzie powłokę Besco ProClean. Należy zwrócić uwagę na odpowiednie ustawienie szyb, tak aby naklejka Besco ProClean znajdowała się wewnątrz kabiny. Po zamontowaniu profili przyściennych kabinę należy umieścić w miejscu docelowym. Do wywiercenia otworów należy dobrać wiertło dedykowane do danego typu płytek. Na tym etapie należy nałożyć równomierną warstwę silikonu pod krawędziami prowadnicy dolnej i profili przyściennych.
Kabiny prysznicowe Besco są zaprojektowane tak, aby móc je dopasować do nierównych powierzchni ścian poprzez odpowiednie ustawienie profili ściennych. Po zakończeniu montażu należy nałożyć zaślepki na śruby. W komplecie z kabiną prysznicową znajdują się dwa typy rolek, górne i dolne, które należy zamontować zgodnie z ich przeznaczeniem, aby zapewnić prawidłowe działanie drzwi. Dolne rolki umożliwiają wypięcie drzwi, co ułatwia utrzymanie czystości kabiny. Górne rolki należy wyregulować, tak aby uszczelki magnetyczne stykały się na całej długości. Pozostałe uszczelki należy zamontować, a dla ułatwienia można użyć płynu do mycia naczyń. Uwaga! Uszczelkę przyszybową wsuwamy między szybę a profil boczny ząbkami skierowanymi do szyby. Jeśli po zamontowaniu uszczelka jest zbyt długa, należy ją przyciąć z minimalnym zapasem około 1-2 mm.
Kabinę prysznicową należy dokładnie uszczelnić silikonem w miejscach styku ze ścianą oraz brodzikiem, zarówno od wewnątrz, jak i od zewnątrz.